Dlaczego osoby, które w ogóle nie wierzą w żadną siłę wyższą, często zmagają się z pytaniem, jaki sens ma moje życie? Witaj na kanale Zejdź Głębiej, gdzie razem zderzymy to, co wygodne, z tym, co niewygodnie prawdziwe. Można by się zastanawiać, czy ateizm sam w sobie prowadzi do kryzysu egzystencjalnego. Nie do końca, bo jest na to kilka rad, ale o tym nieco później. Chociaż ateizm pozbawia nas jednego z fundamentów nadziei, wizji życia po śmierci czy istnienia wyższej moralnej instancji, niekoniecznie musi prowadzić do samotności i braku celu. A jednak badania pokazują, że ateiści częściej niż osoby religijne przeżywają kryzys sensu życia, zwłaszcza w chwilach osobistych niepowodzeń. Takie osoby mają trudność ze znalezieniem czegoś, co by ich pocieszyło i dało im poczucie wartości. Tutaj może brakować tła, które wierzący znajdują w swojej religii. Co więc zostaje dla ateisty, gdy życie zdaje się nie mieć większego sensu? Jest takie powiedzenie, każdy dzień może być ostatnim. To filozofia Carpe Diem, która pięknie wygląda w książkach. Ale gdy przeniesiemy ją do codzienności, brzmi trochę pustawo. Dla osoby bez wiary w życie po życiu dni nie są ostatnie. W żadnym metafizycznym sensie. One są po prostu kolejnymi dniami, które nie pozostawiają niczego poza wspomnieniami innych. Wartości i normy, które kiedyś były zakotwiczone w religii, mogą wydawać się bez znaczenia. A jednak wiele osób poszukuje zastępczych filozofii życia. Zastanówmy się, dlaczego, jak to może działać. Jednym z przykładów jest buddyzm, który choć jest uznawany za religię, to wielu ludzi traktuje jako filozofię życia, która może funkcjonować w ramach ateizmu. Buddyzm mówi o współczuciu, spokoju wewnętrznym i unikaniu cierpienia poprzez wyciszanie własnych pragnień. I to przyciąga wielu ludzi, którzy szukają wartości w świecie bez Boga. Dlaczego? Bo buddyzm nie obiecuje życia wiecznego ani kar, lecz koncentruje się na akceptacji własnych ograniczeń, rozumieniu przemijania i znajdowaniu sensu w chwili obecnej. To daje poczucie harmonii, której ateizm czasem może nie zaoferować. A co z osobami, które opierają swoje życie na nauce? Nauka daje wgląd w wszechświat, odkrycia, postęp. Dla wielu odkrycia naukowe są pełne cudów, które mogą wywołać poczucie zachwytu nad skomplikowaną rzeczywistością. Ale czy nauka sama w sobie wystarczy, by uniknąć poczucia pustki? Otóż badania pokazują, że w momentach, gdy nadchodzi osobisty kryzys, utrata pracy, bliskiej osoby, zdrowia, trudno jest znaleźć pocieszenie w idei wielkiego wybuchu lub prawach fizyki. Zasady nauki nie oferują wsparcia emocjonalnego, jakie religie dostarczają swoim wyznawcom. Ciekawym podejściem do tej pustki jest też stoicyzm. Stoicy wierzyli, że człowiek nie może kontrolować świata, ale może kontrolować swoje reakcje na niego. Dla wielu ateistów to właśnie filozofia stoicka pozwala przetrwać trudne chwile. Anegdotycznie stoicyzm zyskał popularność na Zachodzie jako przyziemna filozofia przetrwania. Wydaje się idealnym narzędziem, aby poradzić sobie z życiem bez nadziei na raj, nagrodę lub boską interwencję.
Jednak stoicyzm wymaga dyscypliny i pogody ducha, których nie wszyscy są w stanie utrzymać w obliczu tragedii. Więc dlaczego ateiści i agnostycy częściej wpadają w kryzys egzystencjalny? Być może dlatego, że żyją bez twardego fundamentu, na którym można by oprzeć własne wartości. Często muszą budować swoje zasady moralne od zera, nie czerpiąc ich z gotowego wzorca. I chociaż wielu ateistów dobrze radzi sobie w budowaniu własnych zasad, to w momentach kryzysu ich życie może wydawać się kruche, jak dom zbudowany na piasku. Może dlatego nawet agnostycy i osoby, które same nie wierzą w Boga, fascynują się duchowością, próbując znaleźć coś, co wypełni tę pustkę. A więc co można zrobić, aby uniknąć kryzysu egzystencjalnego, gdy się nie wierzy? Warto budować sens życia na rzeczach, które są blisko. Na relacjach, na pomaganiu innym, na kreatywności, na prostych, codziennych przyjemnościach. Bo choć ateizm nie daje obietnicy wiecznego życia, pozwala skupić się na życiu tu i teraz, na byciu obecnym dla bliskich i cieszeniu się chwilą. W końcu nie potrzeba wielkich teorii, aby znaleźć cel. Czasami wystarczy chcieć być dobrym dla innych. A więc co może pomóc w momencie, kiedy masz ten kryzys egzystencjalny? Po pierwsze, dbaj o relacje. Zadzwoń do bliskich, zapytaj o ich dzień, bądź obecny. Nawet małe gesty budują poczucie więzi. 2. Pomagaj innym. Zacznij od małych rzeczy. Podaj pomocną dłoń sąsiadowi lub wesprzyj lokalną zbiórkę pieniędzy, bo to daje poczucie sensu. 3. Rozwijaj kreatywność. Znajdź coś, co lubisz tworzyć, na przykład gotowanie, pisanie czy rysowanie. Kreowanie sprawia, że czujemy się bardziej wolni i spełnieni. 4. Ciesz się prostymi przyjemnościami. Smak porannej kawy, spacer czy dobra książka, małe chwile radości dodają życiu wartość. Piąty punkt. Praktykuj wdzięczność. Codziennie pomyśl o 3 rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Docenianie drobiazgów zmienia perspektywę. Dzięki za wysłuchanie. Tyle w temacie. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam na kolejny felieton. Nie obiecuję, że zawsze będzie prosto, ale na pewno będzie głębiej.